Tak, w takim razie otwieram przewód sądowy. Proszę odczytać akt oskarżenia pana prokuratora generalnego.
Jaka?
1/TM/DOI/2025 przeciwko Kevin Aster, SSN 457461, oskarżonemu o zabójstwo z artykułu 6 Kodeksu Karnego, paragraf 4, zabójstwo stopnia drugiego, podpunkty A i E. Uzasadnienie. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego pan Kevin Aster, legitymujący się SSN 457461, zostaje postawiony w stan oskarżenia odnośnie morderstwa obywatela Nico Polo. Materiał dowodowy zgromadzony przez prokuraturę oraz jednostkę DTU jasno wskazuje na winę oskarżonego. Dodatkowo dokumentacja medyczna wskazuje na bezpośrednie zagrożenie życia lub zdrowia dla mieszkańców stanu San Andreas ze strony oskarżonego. Okoliczności łagodzące działające na korzyść oskarżonego to pomoc w ustaleniu, gdzie znajduje się ciało, oraz pełne przyznanie się do winy. Oraz dodatkowo oskarżony jest orzeczony jako niepoczytalny. Podpisano prokurator generalny José Arcady Morales, oskarżyciel posiłkowy z ramienia LSPD Samsung.
Dziękuję, panie prokuratorze. Proszę oskarżonego o powstanie, podejście do barierki. Proszę powiedzieć, panie oskarżony, jak pan ma na imię, ile panu lat i czym się pan zajmuje.
Jestem Kevin Aster, lat 27. Aktualnie 25, nie pamiętam. Aktualnie pracuję w Atomie.
Rozumiem. Czy przyznaje się pan do popełnionego czynu?
Przyznaję się.
Dobrze, więc w takim razie pouczam oskarżonego o przysługuje mu panu prawo do wyjaśnień przed sądem. Może pan podać przyczynę odmówienia składania zeznań bądź odmówić odpowiedzi na prześciganie pytania. Czy pan zrozumiał treść pouczenia?
Tak.
Czy chce pan złożyć jakiekolwiek wyjaśnienie?
Nie.
Czy ktoś ze strony wnoszącej o przesłuchanie oskarżonego z przyczyny? Z przyczynieniem, przepraszam.
Tak.
Proszę bardzo. Dobrze, panie Aster, proszę powtarzać za mną.
Dobrze.
Świadomy znaczenia moich słów i odpowiedzialności przed prawem,
Świadomy znaczenia moich słów i odpowiedzialności przed prawem,
Przyrzekam uroczyście, że będę mówił szczerą prawdę.
Przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę.
Niczego nie ukrywał
Niczego nie ukrywał.
z tego, co jest mi wiadomo.
Tego, co jest mi wiadomo.
Więc proszę odpowiedzieć sądowi, co pan wie tutaj w sprawie.
No, wiem, że zamordowałem Nico Polo własnymi rękoma. Oraz nie zgłosiłem się na policję odnośnie tego oraz ukryłem ciało
Rozumiem.
zamordowanego.
Rozumiem. Czy panie prokuratorze jakieś pytania do oskarżonego?
Tak, Wysoki Sądzie. Panie oskarżony, kiedy zaczął pan terapię odnośnie choroby, której jest pan świadomy od ponad roku?
Jakoś 3-4 tygodnie temu. Ja jestem w stanie stwierdzić, kiedy mniej więcej. Brak poczucia czasu.
Okej. A czemu nie zgłosił się pan od razu z swoją dolegliwością, jeżeli wiedział pan, że może być pan zagrożeniem dla osób trzecich i na przykład, tak jak w tym przypadku, pozbawić kogoś życia?
Nie wiem. Nie wiem.
I sądzie, chciałem odnieść się do materiału dowodowego.
Tak.
Jest to raport, jest to na liście dowodowej numer 2, raport 236, raport z terapii pana Kevina oraz pełna dokumentacja lekarska odnośnie jego leczenia, zdrowia oraz zaświadczenia o niepoczytalności, które zostało wystawione po morderstwie, a nie przed nim.
Tak. W takim razie proszę.
Jego lekarzem prowadzącym jest obecna tu w charakterze świadka pani Aria Black.
Rozumiem. Czy coś jeszcze, panie prokuratorze?
Nie, Wysoki Sądzie.
Czy pan oskarżyciel ma jakieś pytania do oskarżonego?
Raczej brak.
Słucham.
Brak pytań.
Pan Tomasz tutaj miał pytanie.
To panie oskarżony,
A. Słucham.
Nie słyszałem Tomasa mówić.
czy mi pan, czy jest pan aktualnie podczas terapii?
Słucham jeszcze raz?
Czy jest pan aktualnie podczas terapii?
Aktualnie tak. Byłem.
Czy przyjmuje pan leki psychotropowe?
Przyjmuję leki.
Jak określa pan teraz swój stan?
Jest ok, jest spokojnie, jest dobrze. Jeżeli chodzi o stan psychiczny aktualnie.
Na ten moment.
Więcej pytań nie mam.
Wszystko, panie sędzio? Główny?
Tak.
Panie Tomasie? Dobrze, więc w takim razie proszę o oskarżonego, by wrócił na miejsce.
Dobrze?
Zarządzam postępowanie dowodowe, pouczam oskarżonego, że przysługuje mu panu prawo do zadawania pytań i składania wyjaśnień, co z każdego dowodu, czy oskarżony zrozumiał treść pouczenia.
Tak.
Proszę pierwszego świadka. Na salę poproszę pierwszego świadka, panią Arię Black. Czy jest pani Aria Black w sądzie?
Obecna.
Poproszę panią. Proszę usiąść na miejsce, usiąść na... O Jezu, przepraszam. Ja pierwszy mam ten... Dobrze, proszę powiedzieć, ile pani ma lat, czym pani się zajmuje.
Nazywam się Aria Black, mam 24 lata i jestem psychiatrą na szpitalu.
Czy ma pani jakąkolwiek... Czy ma pani jakieś pytania? Czy mają państwo jakieś pytania do świadka? Strona prokuratora oskarżająca?
Tak, mam pytanie.
Proszę.
Pani Ario, jest pani lekarzem prowadzącym oskarżonego, tak?
Owszem.
Czy mogłaby pani opisać, jak oskarżony zachowywał się podczas terapii?
Jeżeli chodzi o, biorąc w sumie ogół terapii, ponieważ jego zachowanie raczej było niezmienne, na samym początku, wiadomo, Kevin przychodził delikatnie jako osoba zestresowana całą sytuacją, co się wokół niego dzieje. Z upływem czasu, przy kolejnych dwóch terapiach, ponieważ odbył on w sumie 3 terapie na szpitalu, był już spokojniejszy, nie przejawiał żadnych tutaj zachowań agresji, ani takich właśnie, które by były niepokojące.
Dobrze. Czy mogłaby pani się odnieść do zaświadczenia o niepoczytalności i opisać i ocenić, jakie zagrożenie jako specjalista ocenia pani w oskarżonym i do czego on może się poczynić, jakich kroków, jak to wygląda?
Sprawa Kevina wygląda następująco, że na co dzień jest on osobą, która wydawałaby się rzeczywiście na osobę poczytalną, aczkolwiek przez tutaj jego przeszłość, która jest opisana właśnie przeze mnie w raportach, jeżeli mam ją przeczytać, to przytoczę. Jest on osobą niepoczytalną, wpada on pod wpływem właśnie takich sytuacji stresowych i też sytuacji, które mogą wywołać w nim agresję, jakby wpada w tak zwaną furię, w której jest on osobą kompletnie niepoczytalną, jest w stanie niestety pozbawić nawet kogoś życia, ze względu na to w przyszłości miał również rozprawę o to, co prawda w innym stanie, więc był on do tego zdolny w przyszłości i tak jak właśnie jesteśmy tutaj teraz zebrani, odebrał on życie nawet swojemu synowi, więc w tych stanach jest niepoczytalny i musi być natychmiastowo wdrożone leczenie, które już zostało i musi ono być kontynuowane i musi cały czas on być pod okiem właśnie psychiatry i sprawia on bezpośrednie zagrożenia też dla osób po prostu trzecich, bo prawda jest taka, że nie jesteśmy w stanie określić, kiedy jest w stanie komuś wyrządzić jakąś krzywdę.
Dobrze. No Wysoki Sądzie, nie mam więcej pytań. Dziękuję.
Czy pan oskarżyciel posiłkowy ma jakieś pytania, to...
Tak, jedno szybkie pytanie. Panie Ario, z tego co jest mi wiadomo, ostatnio były zmieniane lekarstwa dla tutaj oskarżonego. Skąd takie podejście i decyzja o zmianie leków, które ma przyjmować?
Pan Kevin miał zmieniony jeden lek. Był to lek odpowiedzialny za to, że powinien wpłynąć na tyle na psychikę, mówiąc ogólnie, że te takie, że tak to powiem, manie, te epizody furii powinny właśnie po jego zażywaniu ustąpić. Niestety w psychiatrii testujemy sytuacji indywidualnej ze względu na uszczerbki na zdrowiu psychicznym, jakie ma pan Kevin przez jego przeszłość i przez substancje zażywane. Niestety leki, które były wcześniej podawane, po prostu nie były skuteczne, mimo że i tak były one podawane lek walproinian. Obydwu tym lekom był dany czas, aczkolwiek nie pomagały one w żadnym stopniu na te epizody, co widać zresztą po sytuacji, przez którą się tutaj znajdujemy. I finalnie było to zmienione na silniejszy lek, czyli karbamazepinę, i który aktualnie zresztą przyjmuje Kevin. Miał on również epizody halucynacji, na które jest podawany mu lek olanzapina. Jedyne, co zostało zmienione, to jego dawka, ponieważ pan Kevin nadal go przyjmuje.
Okej, czy podczas momentów, w których pan Kevin nie chodził na terapię, czy jest wiadomo, czy on przyjmował jakieś leki na tamten moment? Jeszcze przed przyjściem tutaj do pani?
Nie przyjmował.
Nie przyjmował, czyli wtedy był bez żadnych leków.
Owszem.
Dobra, tyle z mojej strony. Dziękuję, panie Wysoki Sądzie.
Dziękuję bardzo. Proszę panią świadek o zajęcie miejsca. Czy jest na sali pani Fate Black?
Tak, funkcjonariuszka Blank zaraz podejdzie.
O kurwa?
Ja, Wysoki Sądzie, chciałbym się jeszcze odnieść do dowodu numer 4.
Tak?
Jest to raport z śledztwa, który przedstawia skrócone zeznania jakby i dodatkowy opis sytuacji wraz z ujawnieniem zwłok.
Mhm.
Dodatkowo załącznik 5 i 6 zawiera akt zgonu i sekcję zwłok tragicznie zmarłego Nico Polo.
Dobrze, sąd weźmie to pod uwagę.
Okej.
Lice.
Proszę pani Fate Black podejść. Powiedzieć mi, jak pani imię, nazwisko, czym się pani zajmuje i co pani wie w sprawie.
Fate Blank, pracuje w policji i co wiem w sprawie? No, w sprawie wiem jedynie tyle, że mieliśmy zatrzymać obywatela. No i to zrobiliśmy w sumie. I to wszystko.
Rozumiem. Czy oskarżyciel posiłkowy ma jakiekolwiek pytania do pani Fate?
Tak, już. Panie Fate, jakby była nam pani w stanie opowiedzieć, jak tutaj wyglądało całe zatrzymanie, jak zachowywał się na ten moment oskarżony i mniej więcej taką szybką historyjkę, jak to wyglądało od momentu przejęcia go na szpitalu do zawiezienia na cele na komendę Vespucci.
No to od momentu zajęcia się nim na szpitalu, no to co, weszliśmy do sali, w której odbywał wtedy już no w sumie skończoną rozmowę z psychiatrą.
Podczas zatrzymania no nie stawiał oporu, wykonywał nasze polecenia ładnie, podszedł pod ścianę, zakuliśmy go, wyprowadziliśmy potem do garażu na szpitalu, wsadziliśmy do radiowozu i zawieźliśmy na komendę do celi.
Jasne, czy zatrzymany gdzieś stawiał się w jakiś sposób, nie wiedział za bardzo, o co chodzi, zachowywał się jakoś podejrzanie, były problemy z jego zatrzymaniem?
Nie było żadnych problemów.
Znaczy, no, oskarżony wydawał się taki zdezorientowany, jeśli chodzi o całą sytuację, czy od początku gdzieś był w stanie się domyślić, o co mogło chodzić w całym zatrzymaniu?
Na samym początku był chyba zdezorientowany. Tak nie do końca pewny dlaczego, co i jak, i dopiero na celi poznał dokładny powód.
Okej, dziękuję bardzo, to jest z mojej strony.
Panie prokuratorze, jakieś pytania do pani Fejt?
Nie, ja Wysoki Sądzie nie mam pytań.
Dziękuję panu świadek. Może pani wrócić na swoje miejsce lub opuścić salę rozpraw.
McGregory.
Jakiekolwiek jeszcze pytania do oskarżonego?
Z naszej strony brak.
Dobrze, więc w takim razie zamykam przewód sądowy. Udzielam głos panu prokuratorowi.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Wysoki Sądzie, mamy tutaj codzienny przypadek. Oskarżony, jak wynika z dokumentacji medycznej, zaświadczeń, dowodów przedstawionych w sprawie, na co dzień zachowuje się normalnie. Jak widać, w sądzie odpowiada na pytania, współpracuje. Nawet podczas śledztwa to on wskazał nam miejsce, gdzie zostały postawione, porzucone zwłoki. Przedstawił nam to, co pamiętał z momentu morderstwa i starał się w jakikolwiek sposób współpracować. Lecz jednak nie świadczy to o jego niewinności i jest realnym zagrożeniem dla obywateli tego miasta, jak i całego stanu. Podczas zwykłej kłótni, którą sam opisał, zamachnął się maczetą i zamordował z zimną krwią swojego własnego syna.
Wysoki Sądzie, my jako oskarżenie wnioskujemy o zamknięcie oskarżonego w zamkniętym ośrodku psychiatrycznym, dalsze leczenie, ewentualnie po udanym jego wyleczeniu o odbycie stosownej kary do zarzuconego mu czynu. A dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mową chce pan przedstawić pan oskarżyciel posiłkowy?
Kurwa.
Nie, nie, nie. Ja dokładnie bym powtórzył to, co tutaj oskarżyciel, tak więc ja nic nie będę mówił.
Dobrze, dziękuję panu bardzo. Oskarżony, czy chciałby się wypowiedzieć coś w tej sprawie?
No.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo wszystkim za udział. Zarządzam przerwę 20 minut, podczas której ława sędzia będzie mogła ustalić jednomyślny werdykt. Jeszcze? A, przepraszam, 7 minut, przepraszam.